Czy Polska poniosła tak wielką klęskę we wrześniu 1939 roku, ponieważ nie mogła zmobilizować sił na czas? Czy mobilizacja polskiego wojska, polskich dywizji przebiegała w sposób niezakłócony, a może jednak można było zrobić o wiele więcej w tym zakresie i zmobilizować szybciej polskie siły, tak aby od razu na początku wojny stawiły czoła ukompletowane w pełnych składach osobowych, a nie jednostki, które często musiały czekać na dowozy żołnierzy. Jak przebiegała polska mobilizacja i czy ta mobilizacja była na czas, a może była spóźniona? Zobaczymy, jak polski wywiad alarmował o mobilizacji niemieckiej, jak bił na alarm, ale również jak niektórzy dowódcy, najwyżsi dowódcy, generałowie w Wojsku Polskim prosili o to, aby mobilizacja przebiegła szybciej, żeby zarządzić mobilizację wcześniej niż rzeczywiście się zaczęła, ponieważ tylko wtedy będzie można rozwinąć w odpowiedni sposób polskie siły przeciwko atakowi niemieckiemu. Kwestia mobilizacji polskich sił przeciwko Niemcom była bardzo ważna. Tą kwestię podnosił m.in. pułkownik Marian Porwit w swoim bardzo dużym opracowaniu o kampanii polskiej we wrześniu 1939 roku. On wychodził z założenia, że Polska powinna od razu zmobilizować jak najwięcej swoich sił, żeby mieć jak najwięcej ukompletowanych jednostek, z tego względu, że Niemcy i tak mieli już przewagę liczebną, a tylko postawienie polskiego wojska w stan najwyższej gotowości i ukompletowanie wszystkich jednostek, jakie mogły zostać stworzone, dawało szansę na to, żeby sensownie poprowadzić kampanię, która prawdopodobnie też musiałaby skupiać się na obronie, natomiast nie musiała się skończyć od razu tak potężną klęską, jaką skończyła się kampania polska już praktycznie po 2 tygodniach września 1939 roku. Musimy tutaj wziąć pod uwagę raporty, które nadsyłał szczególnie referat Zachód w oddziale drugim Sztabu Głównego, czyli polski wywiad, referat Zachód, który zajmował się Niemcami. Szczególnie szef tego referatu, który został zresztą zmieniony praktycznie przed wybuchem wojny z Niemcami, alarmował, że Niemcy się mobilizują, dlaczego Polska nic nie robi i nie mobilizuje swoich sił, ponieważ ta mobilizacja taka, która była zarządzana, jeśli chodzi o większość polskich sił, żeby rozwinąć całe polskie siły, no to była przeprowadzana w sierpniu, dopiero od połowy sierpnia. Wcześniej oczywiście jeszcze na wiosnę mobilizowano pojedyncze dywizje, natomiast ta główna mobilizacja dopiero nastąpiła w sierpniu i to dopiero w drugiej połowie sierpnia, a często w ostatniej dekadzie. Dlatego szef referatu Zachód alarmował o tym i dziwił się, dlaczego Polska nic nie robi, skoro Niemcy się mobilizują.
Ale generał Stachiewicz ogólnie wtedy, czyli szef sztabu, mówił, że to jest wywoływanie paniki, że nie trzeba tak mocno akcentować tego, że to jest gra pozorów czy gra nerwów. I tutaj z generałem Stachiewiczem jest taki problem, bo z jednej strony on, kiedy wejdziemy w ten problem mobilizacji, odegrał rolę dwuznaczną, bo tak jak tutaj mówimy, z jednej strony on, kiedy szef referatu Zachód, czy ogólnie referat Zachód alarmował, czyli polski wywiad odpowiedzialny za Niemcy, o tym, że Niemcy się mobilizują i dlaczego Polska nie mobilizuje się również, no to tutaj można powiedzieć odegrał tą rolę niezbyt dobrą, tak delikatnie można powiedzieć. Natomiast później jednak to Stachiewicz forsował mobilizację w sierpniu, już pod koniec sierpnia, tylko że znowu ta mobilizacja była przeprowadzona już za późno. Ale była przeprowadzona też dzięki staraniom akurat Stachiewicza. Być może nawet gdyby nie te działania Stachiewicza pod koniec sierpnia, to tej mobilizacji nie byłoby nawet takiej, jaka była rzeczywiście na 1 września 1939 roku. Mobilizacja, jeśli chodzi o przygotowania do wojny we wrześniu, była przeprowadzana dwutorowo. Przede wszystkim ta najważniejsza to była mobilizacja niejawna. Dlaczego mobilizacja niejawna była tak ważna? Ponieważ pozwalała przesunąć polskie jednostki w rejony nadgraniczne i ustawić jednostki przez dowódców poszczególnych armii w sposób wyjściowy, rozwinąć formację, a w ten sposób przy ataku niemieckim Niemcy mogliby mieć trudności w rozpracowaniu, gdzie jaka jednostka jest ulokowana, ale nawet odległości między tymi jednostkami, kierunki pokrycia dywizjami, brygadami, też byłoby to na korzyść Polski. Tylko że w przypadku mobilizacji niejawnej taka mobilizacja musiałaby być przeprowadzona szybko, ponieważ sieć szpiegów niemieckich w Polsce była niestety duża. Taka mobilizacja niejawna nie mogła się ukryć dłużej niż kilka dni. Dlatego poruszenie, jeśli chodzi o przerzucanie jednostek chociażby ze wschodu na zachód, z centrum na zachód, na pewno nie uciekłoby uwadze niemieckiego wywiadu, a tym samym niemieckiej armii. Mobilizacja niejawna w Polsce można powiedzieć, że była przeprowadzana w częściach. Dopiero w dniach 14 do 16 sierpnia przeprowadzono mobilizację niejawną dwóch dywizji piechoty, 13 i 27 i Brygady Kawalerii Wołyńskiej. Całkowicie zmobilizowano 10. Brygadę Zmotoryzowaną i przesunięto w rejon Armii Kraków. 22 sierpnia 1939 roku szef sztabu głównego generał Stachiewicz występuje z wnioskiem o natychmiastowe zarządzenie mobilizacji niejawnej wszystkich oddziałów.
23 sierpnia zarządzono na terenie całego państwa mobilizację lotnictwa i obrony przeciwlotniczej, oddziału II Sztabu Głównego, II Rzutów Sztabów i oddziałów łączności armii i mobilizację niejawną wszystkich oddziałów na terenie 6 okręgów korpusów. Nie objęto mobilizacją okręgu Lwów i Przemyśl, ponieważ obawiano się wrogich wystąpień ludności ukraińskiej. To zarządzenie z 23 sierpnia oznaczało, że zmobilizowano kolejne 15 dywizji piechoty i 7 brygad kawalerii. Dopiero 27 sierpnia zarządzono mobilizację niejawną dla oddziałów okręgu Lwów i Przemyśl. Te okręgi dawały 3 dywizje piechoty, 2 brygady kawalerii i części dywizji piechoty z mobilizacji mieszanej, czyli z niejawnej i jawnej, powszechnej, 5, 11 i 36 dywizja piechoty. Trzeba zauważyć, że już 27 sierpnia, kiedy przewożono jednostki, a przewożono te wielkie jednostki głównie transportem kolejowym, to już wtedy okazało się, na przykład jeśli chodzi o okręg korpusu Grodno, że te przewozy z tego okręgu odbywały się w bardzo powolnym tempie, bo po prostu brakowało taboru kolejowego. 29 sierpnia stwierdzono na terenie Polski bardzo duże opóźnienie transportów kolejowych na wszystkich wschodnich rejonach Polski. Po prostu zabrakło wagonów, ponieważ nie przesunięto ich z centrum i z zachodniej Polski na wschód i ten brak i opóźnienia trwały jeszcze przez kolejny dzień, 30 sierpnia. Można oczywiście różne zarzuty dawać do polskich władz, jeśli chodzi o to, że nie była armia dozbrojona. Wiemy o tym wszystkim, jakie były problemy, jeśli chodzi o różnice poziomu zamożności Niemiec i Polski, co wpływało również na wyposażenie czy dozbrojenie polskiej armii, czy ogólnie przygotowanie państwa polskiego, ale pewne rzeczy można było przecież zrobić odpowiednio. Tym bardziej, że skoro władze wiedziały o tych różnicach między poziomem Niemiec a Polski, to inne rzeczy, które dało się zrobić, na przykład logistyka, powinna być dopięta na ostatni guzik. No ale jak widać, tak nie było, zabrakło wagonów do przewozu żołnierzy. Co więcej, te trudności nie skończyły się 30 sierpnia, bo już kiedy wojna się rozpoczęła, na przykład 1 września, z mobilizacji, która była zarządzona 23 sierpnia, po 5 dniach przewozów dywizji, na przykład dywizja 1, 19 i 29 dywizja piechoty, jak również Wileńska Brygada Kawalerii, nie miały na miejscu wszystkich swoich sił, które były przeznaczone dla tych wielkich jednostek.
Z mobilizacji z 27 sierpnia po dwóch dniach transportów druga dywizja piechoty kończyła przewóz, 22 dywizja dopiero rozpoczynała transport, 12 dywizja piechoty w ogóle nie rozpoczęła transportów. Dwie brygady kawalerii z tej mobilizacji z 27 sierpnia były w trakcie przewozu. Był też zaawansowany ruch części dywizji, które były już mobilizowane w trybie jawnym z mobilizacji powszechnej i były mobilizowane w trybie mieszanym 5, 11 i 36 dywizja. A zatem na dzień 1 września skoncentrować całkowicie udało się 21 dywizji piechoty i 8 brygad kawalerii. Wszystkie były oczywiście przeznaczone dla armii, które wchodziły od razu do boju. Musimy jednak tutaj zauważyć, że pierwszy atak miał rozpocząć się 26 sierpnia 1939 roku. Dopiero interwencja szefa armii niemieckiej spowodowało, że Hitler przełożył inwazję na 1 września, a zatem 26 sierpnia byłoby jeszcze gorzej. A zatem mobilizacja była praktycznie spóźniona przynajmniej o 10 dni. Jeden z bardziej liczących się generałów, który był często typowany na następcę marszałka Rydza Śmigłego, generał Bortnowski, dowódca Armii Pomorze, pisał już na początku sierpnia, że mobilizacja nasza w stosunku do niemieckiej będzie spóźniona, o ile nie zostanie zarządzona do dnia 10 sierpnia. Polski wywiad również między 6 a 12 sierpnia alarmował o tym, że trzeba się mobilizować. Tak więc to, co opóźniło mobilizację niejawną, chodziło właśnie o system transportu. Niektóre wypowiedzi generała Stachiewicza, czyli szefa sztabu głównego, wskazują, że przeceniano możliwość zatajenia przewozów i koncentracji polskich sił. Uważali w sztabie głównym, że dopiero ogłoszenie mobilizacji powszechnej będzie dla Niemców sygnałem do rozpoczęcia działań wojennych przeciwko Polsce. Dlatego tak bardzo nalegano, żeby ta mobilizacja była niejawna, ale tak jak wcześniej wspomnieliśmy o tym, ta mobilizacja powinna przebiec jednocześnie, a była robiona w kawałkach i była spóźniona. Poza tym to utajnienie, o czym też wcześniej wspominaliśmy, nie było możliwe ze względu na to, że Polska była inwigilowana przez agentów niemieckich, podobnie jak Niemcy przez polskich, i oddział drugiego sztabu głównego, polski wywiad i kontrwywiad, pisał już w czerwcu 1939 roku, że wywiad niemiecki ma na ogół dobre informacje o przygotowaniach wojskowych i gotowości polskich oddziałów w województwach zachodnich.
Poza tym Niemcy, co też Polacy nie docenili, przygotowywali dwa warianty uderzeń. Pierwszy siłami pancerno-motorowymi, które miały być wzmocnione kolejnymi dywizjami, gdyby polska strona dała się zaskoczyć, i drugi wariant, czyli uderzenie całością sił, jeśli nie będzie możliwości zaskoczenia. A więc taka mobilizacja niejawna musiała być przeprowadzona w taki sposób, żeby Niemcy dowiedzieli się o niej jako o fakcie dokonanym. Wystarczyłoby trochę przyspieszyć tą mobilizację na wschodnich terenach Polski, we wschodnich korpusach, żeby udało się to zrobić. Tutaj ta mobilizacja na wschodzie, Wołyń, okręgi Lwów i Przemyśl powinny być też mobilizowane szybciej i to, że wojewoda tamtejszy miał obiekcje, bo bał się wystąpień Ukraińców, trzeba było o tym wtedy nie myśleć, bo to nie było najważniejsze, albo musiałyby sobie z tym poradzić siły policyjne, tylko trzeba było mobilizować dywizje i brygady kawalerii również z tych wschodnich okręgów i wysyłać na zachód. Dlatego nie ma argumentów, i to sztabowcy też powinni o tym wiedzieć, za mobilizacją częściową, która była prowadzona w Polsce. Taka mobilizacja powinna nastąpić niejawna od razu całością sił. Tak naprawdę to właśnie Stachiewicz jednak zaczął tą akcję mobilizacji niejawnej, ale być może zabrakło mu autorytetu, stanowiska i stopnia, żeby taka mobilizacja niejawna była przeprowadzona jednocześnie, nawet jeśli była ona już spóźniona. Trzeba też pamiętać o tym, że 29 sierpnia zarządzano mobilizację powszechną, żeby później ją odwołać ze względu na interwencję Francji i Wielkiej Brytanii, co było idiotycznym już wręcz posunięciem. Polskie wojsko też nie brało możliwości zakłócania przez lotnictwo mobilizacji i przez działania lądowe. W rzeczywistości działania naziemne uniemożliwiły koncentrację trzech dywizji mobilizacji powszechnej i mieszanej i przesunęły rejon koncentracji kolejnych trzech dywizji. Tak samo lotnictwo zakłóciło i uniemożliwiło koncentrację jednej dywizji z mobilizacji powszechnej i jednej z mobilizacji niejawnej. I to też pokazuje, że te działania wojenne zakłóciły tą mobilizację, co z kolei prowadzi do wniosku, że była ona zbyt późna. Generałowie dowódcy armii chcieli przyjąć ugrupowanie wstępne wtedy, kiedy została zarządzona mobilizacja niejawna. Jednak marszałek Rydz-Śmigły, generalny inspektor sił zbrojnych, w rozkazie z dnia 25 sierpnia dawał instrukcję i zauważał, że mobilizacja ma charakter prewencyjny, że nie należy ujawniać za wcześnie ostatecznego ugrupowania i wskazywał poszczególnym armiom, które oddziały mogą być przesunięte do przodu, a które mają się skoncentrować za przewidzianą pozycją.
Trzeba też tutaj wspomnieć o mobilizacji Wielkiej Armii Odwodowej Prusy, która nie miała szans na mobilizację, szczególnie wtedy, kiedy atak nastąpił 1 września i kiedy wojska posuwały się tak szybko do przodu, wojska niemieckie. W rezultacie armia Prusy weszła do walki, nie mając praktycznie połowy swoich stanów. Dlatego trzeba było wtedy próbować inaczej zarządzić koncentrację wojsk za plecami tych wojsk czołowych i inaczej zgromadzić te dywizje, które się dało. Nie było więc też elastyczności tego planowania, jeśli chodzi o polską stronę, tylko kurczowo się trzymano planów, nawet jeśli nie wszystko szło tak jak trzeba i nie potrafiono elastycznie zmieniać tych planów, dostosowując się do aktualnej sytuacji. To wszystko, o czym dzisiaj mówiliśmy, spowodowało, że polskie siły nie były dostatecznie rozwinięte, co, tak jak mówię, prawdopodobnie i tak nie spowodowałoby zmiany wyniku wojny, ale mogłoby spowodować zupełnie inne decyzje, jeśli chodzi o rozkazy operacyjne dla poszczególnych armii. Poza tym na pewno łatwiej też byłoby dowodzić takim wojskiem i inaczej można było rozplanowywać akcenty na poszczególnych fragmentach frontu. Niestety tego też zabrakło, jeśli chodzi o planowanie w polskiej armii czy w polskim państwie w 1939 roku, na co złożyło się bardzo wiele czynników. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak wy widzicie tą sprawę. Chętnie przeczytam te komentarze. Jeśli chcielibyście wspierać kanał, można postawić kawę na BuyCoffe czy na YouTube wspierać kanał. Linki są w przyczepionym komentarzu w opisie filmu. Subskrybujcie kanał, oglądajcie filmy całe, klikajcie lajki, podbijajcie filmy, jeśli jest taka możliwość. Komentujcie, udostępniajcie. Dzięki za każde wsparcie, dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym.